Witajcie jeszcze raz, moi drodzy. Ucięło mi tamten filmik, ponoć był za długi, tak mi tutaj pokazał telefon, więc nagrywam szybciutko jeszcze końcówkę zadania. Więc jesteśmy w sytuacji, kiedy mamy tutaj policzone te połóweczki przeciwprostokątnej, dwa pierwiastki z dwóch. No i teraz potrzebujemy policzyć pozostałe środkowe, czyli tą środkową i tą. Mam nadzieję, że, że tutaj łatwo będzie zauważyć, że te środkowe są tej samej długości. Dlaczego? Dlatego, że jest to trójkąt równoramienny i um, rzeczywiście one będą tej samej długości. No i teraz słuchajcie, żeby policzyć tą środkową, trzeba, e, trzeba zobaczyć ten trójkącik. Ja go tutaj tak zakratkowałam. Chodzi o ten trójkącik. Mniejszy trójkąt, ale również prostokątny. I teraz dlaczego on, słuchaj, słuchajcie, nam się opłaca? Tu jest środkowa, więc ja tu mam dwa i tu mam dwa, czyli znam ten bok. Znam tu całą podstawę, bo to jest cztery, a to jest moja środkowa S. Więc prosty Pitagoras, proszę bardzo, mamy cztery plus szesnaście, S kwadrat, czyli dwadzieścia to jest S kwadrat, czyli pierwiastek z dwudziestu to jest S, więc możemy ładnie z tego zrobić dwa pierwiastki z pięciu. I to jest nasza środkowa. Eee, o, tutaj, tak, czyli to jest nasza środkowa, tutaj ta właśnie na rysunku, którą zaznaczyłam. Natomiast ta druga, słuchajcie, tutaj też można sobie popatrzeć. Eee, no niestety nie mam dobrych pisaków, ale gdybyśmy spojrzeli na ten trójkąt, czyli e, może tak pokażę, tu wzdłuż tej środkowej i tutaj, to zobaczcie, że on też ma, tutaj ma czwóreczkę, tu ma dwa, no i tu jest S. Więc dokładnie wyjdzie ten sam, to samo twierdzenie Pitagorasa. I w ten oto sposób mamy wszystkie środkowe policzone, czyli zakładając, że S jeden to jest to jest nasza wysokość. Poczekajcie, a ja teraz się sama już zgubiłam. Czy policzyłam S jeden? A to zaraz, dobra, zaraz do tego wrócimy, bo chyba nie. Mm. Chcę szybko Wam tutaj powiedzieć i przez to mam, e, sama się zgubiłam. Czyli dwa pierwiastki z pięciu to jest ta środkowa i ta. Natomiast została nam jeszcze ta, e, bo my jej jak, jak na razie nie policzyliśmy, prawda? Nie, policzyliśmy tylko przeciwprostokątną. Mm, no ale nie ma tutaj też problemu, słuchajcie. Jak policzyć tą środkową, najkrótszą w środku? No to ja może przerysuję, czyli tu jest środkowa S jeden. Tutaj mamy dwa pierwiastki z dwóch. Eee... A nie, nie, nie. Już chciałam tutaj kąt prosty robić.
A, a właśnie, no dobra, ale to będzie dobry. Czyli dwa pierwiastki z dwóch, tu cztery. Ok, no i chciałabym, żeby tu był kąt prosty. Czyli tu. No i teraz słuchajcie, czy, <clears throat> no, czy tam będzie kąt prosty? Um, troszeczkę wyprzedziłam jakby, wiecie, w myślach wyprzedziłam to, co chciałam zrobić, ale rzeczywiście będzie kąt prosty. Dlaczego? Ale to też musimy jakby wiedzieć, yy, ponieważ tutaj, zobaczcie, przy środkowych nie ma kąta prostego, tak? W ogóle nie ma szansy. E, ale w przypadku trójkąta prostokątnego równoramiennego, czy w ogóle równoramiennego, ta jedna środkowa, która będzie spadała na dół, ona będzie zawsze wysokością e, tego trójkąta, więc rzeczywiście tu jest kąt prosty i mogę użyć sobie tutaj Pitagorasa. I mamy S jeden kwadrat plus cztery razy dwa, osiem, szesnaście, czyli S jeden kwadrat, szesnaście minus osiem, osiem, czyli S jeden to będzie pierwiastek z ośmiu, czyli dwa pierwiastki z dwóch. Czyli to są nasze środkowe. E, dwa pierwiastek z dwóch, tutaj mamy, tak, pierwiastkujemy ósemeczkę i dwa pierwiastki z dwóch, czyli nasze trzy środkowe to jest dwa pierwiastki z dwóch, dwa pierwiastki z pięciu, dwa pierwiastki z pięciu. No i teraz zobaczcie, ym, całe zadanie opierało się tak naprawdę na Pitagorasie, bo uży, użyliśmy go trzy razy. Użyliśmy go dla dużego trójkąta, potem dla tego zakreskowanego, e, no i potem dla tego trzeciego, który e, przerysowałam poniżej. E, pamiętając właśnie, że dzięki temu, że to jest trójkąt równoramienny, to